Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować sterownik do sygnalizatora ze światłem czerwonym i zielonym do przejazdu na drogach wewnętrznych z jakąś tam blokadą, czyli przejazdu od prawej do lewej, od lewej do prawej, od początku do końca, jakby to zwał. Z regulacją nastaw czasów pauzy, postoju oraz długości czasu przejazdu na zielonym świetle. W górnej części ekranu mamy czerwone, zielone światło, można to wziąć jako jeden sygnalizator oraz czerwone, zielone jako drugi sygnalizator. Styki zwierne dla poszczególnych lamp. Tu możemy doprowadzić napięcie i to napięcie wychodzi niezależnie, czy jest to 12 czy 230 V. Ja tu mam moduł LEDowy z zasilaniem niskim 12 V, natomiast możemy użyć wyższego. Rozpocznę tłumaczenie od menu. Mamy sygnalizację dwa czerwone, czyli czerwony, czerwony i na dole regulowany czas, który sterujemy górnym lub dolnym przyciskiem plus minus. Następnie mamy zielony, czerwony, tak, czyli rozpoczynamy powiedzmy od początku do końca, czy od punktu A do punktu B. Mamy zielone, a tam jest czerwone, czyli pojazdy stoją, a my jedziemy. I tu mamy czas do tego przejazdu. Obojętnie ja tu zrobię czasy krótkie dla prezentacji. Następnie mamy dwa czerwone, czyli muszą pojazdy stać z jednej i drugiej strony na czerwonym. Następnie mogą pojazdy z punktu B do punktu A, czyli od końca do początku jechać, czyli mamy czerwone, zielone i również czas tego światła zielonego. Następnie mamy start sterownika i tu mamy do wyboru kilka trybów. Ręczny start, czyli po podłączeniu zasilania do sterownika, sterownik nie robi nic, wszystkie lampy są wyłączone i wciskając w menu głównym górny przycisk mamy rozpoczęcie sterowania lampami. Następnie możemy wybrać dwa czerwone, na stałe dwa czerwone, na stałe zielone i czerwone, czyli nie będą brane pod uwagę czasy, które są, tylko po prostu na stałe jest jedna lampa zielona, druga czerwona, następnie czerwona, zielona Kolejnym trybem jest start sterownika i rozpoczyna się tryb automatyczny od 2 razy czerwone, tak, czyli stop w dwóch kierunkach. Następnie mamy możliwość wyboru startu od zielonego czerwono, czyli od punktu A do punktu B rozpoczyna się przejazd pojazdów. Kolejnym mamy dwa razy czerwone z podkreślnikiem 2. I to jest to drugie czerwone, ponieważ po tym cyklu rozpoczyna się czerwone-zielone, czyli nie jadą pojazdy od początku do końca, tylko od końca do początku, dlatego jest czerwone z podkreślnikiem 2. I kolejnym jest czerwony, zielony, czyli od punktu B do punktu A rozpoczynają pojazdy przejazd. Tryb ręczny rozpoczyna pracę z przycisku. I teraz tak, mamy tryb ręczny i sygnalizowane są dwie lampy czerwone. Czas odliczany w górę i ile pozostało. Następnie mamy zielone, jest sygnalizowane tu diodą zieloną i czerwone. Kolejnym są dwa czerwone, czyli pauza w obu kierunkach. I kolejnym jest czerwony, zielony. I jest to etap, nazwijmy go 3, ponieważ mamy 0, 1, 2, 3. I rozpoczyna się cykl od nowa, czyli od początku mamy dwa czerwone. W każdym momencie możemy zatrzymać. Zostają wyłączone dwie lampy. I w momencie, gdy mamy tryb ręczny oraz etap zerowy, czyli dwa czerwone, możemy to zatrzymać na stałe w trybie ręcznym nieautomatycznym. Czyli mamy CC czerwone, czerwone, zielony, czerwony i czerwony, zielony. Jednak ten tryb sterowania ręcznego nie jest brany z menu, z nastawy startu sterownika. Jeżeli ustawimy tu na przykład start od dwóch czerwonych z podkreślnikiem 1 i mamy automatycznie to zapisane, a przejdziemy w tryb ręczny dolnym przyciskiem, to wtedy ta zmiana nie jest zapisywana i nie jest brana pod uwagę. Czyli po odłączeniu zasilania sterownik rozpocznie swoją pracę od dwóch czerwonych i automatycznego startu odliczania.
Ok, to chyba byłoby na tyle. Osoby, które wiedzą, z czym to się je, będą wiedziały, o czym mówię. Sterownik mamy zasilanie 12, 24 V. Jest również możliwość wykonania sterownika z zasilaniem 230 V na zamówienie indywidualne. Jeśli masz jakieś pytania związane co do sterownika lub innego rozwiązania, podaję telefon 502 812 675. Zamówienia można kierować drogą mailową, SMS-ową, po wcześniejszym kontakcie telefonicznym lub za pomocą portalu Allegro. Tam również część sterowników jest wystawiona i tam można zakupić. Pozdrawiam, Grzesiek.